You look at me like I'm crazy when I shut my feelings out.
Kochani, kochani, witajcie. Dopijam swoją właśnie czarną kawę. Jestem na drugim dniu diety. I słuchajcie, ja zawsze powtarzam, tak, jestem w łóżku, zaraz Wam opowiem. Ci, co śledzą mnie na bieżąco na Instagramie, to doskonale wszystko już wiedzą, co tam u mnie się dzieje. E, drugi dzień nie będzie vloga. Dlaczego? Dlatego, że ja po prostu nie wiem. Wróciliśmy z kina, słuchajcie. Zresztą wszystko Wam opowiem, natomiast chciałabym być teraz na bieżąco. Myślę, że dzisiaj jakąś tam przebitkę jedną czy dwie Wam nagram. A, i to tyle. A później po prostu odezwę się do Was um, już i opowiem, co tam u mnie się wydarzyło. Tak jak mówię, ci, co są ze mną, trochę zakręciłam, ci, co są ze mną na Instagramie, to są na bieżąco, wszystko wiedzą co i jak. E, słuchajcie, no męczę się, męczę się drugi dzień, drugi dzień boli mnie szyja, boli mnie cały kark, nie wiem, cały płat jest naciągnięty, to jest jakiś skręt szyi, skręt karku, nie mogę ruszać głową, także no niestety nie jestem w stanie nagrywać drugi dzień. E, zaczęłam dietę, ale o tym wszystko Wam opowiem, myślę, już jutro, jak się ogarnę, umyję włosy, ubiorę się, zrobię sobie makijaż. Zobaczcie, najpierw oko, teraz szyja. No ja nie wiem, co to się dzieje. Wczoraj Krzysiek też zdychał po prostu, miał taką gorączkę, tak się słabo czuł. Dzisiaj już poszedł do pracy, czuje się o wiele, wiele lepiej, ale no tak. No wczoraj po prostu nas rozłożyło. Bardzo, ale to bardzo ratują mnie te plastry rozgrzewające z Thermacare. Ja miałam kiedyś z nimi współpracę i uważam, że są rewelacyjne, także maści, plastry rozgrzewające to moi przyjaciele od wczoraj. No i słuchajcie, proste, jak trzymam głowę, to mogę sobie nawet poczytać, także e, przeglądam sobie tę moją nowość, którą Wam pokazywałam ostatnio. I się też wkurzam, słuchajcie, bo dzisiaj byłam umówiona na pazury. Do Kasi mówiłam Wam, dzisiaj też e, chciałam iść do kina na fajny film, no niestety, ale jak to się mówi, trzeba się wykurować i, i działać dalej, tak? Kino nie ucieknie, paznokcie też nie uciekną. Najważniejsze, żeby po prostu, wiecie, ten ból przeszedł.
Kochani, tak prezentuje się mój posiłek. Jadłam już jabłko z cynamonem i z erytrytolem. Teraz mam jajecznicę bez tłuszczu, ze szczypiorkiem pomidory, kalarepa i takie kombo, zobaczcie, kapusta kiszona. Jakoś dałam radę sobie ogarnąć posiłek z tą głową, słuchajcie, z tą szyją.
Dzień dobry, dzień dobry, kochani moi. No widzicie, taka niespodzianka na Dzień Kobiet. Oko super, bark, szyja też super. Żebym, słuchajcie, tylko tutaj nie przedobrzyła. Zaraz Wam wszystko opowiem. Już się tak za Wami bardzo stęskniłam. Na samym początku też chciałabym Wam podziękować bardzo serdecznie za wszystkie Wasze życzenia szybkiego powrotu do zdrowia. Mnóstwo ich dostałam i na maila, i na Instagramie, słuchajcie, i do szufladki. Pisałyście mi swoje sposoby, jak poradzić sobie z szyją, z napięciem mięśniowym, z barkiem. Naprawdę mnóstwo fajnych porad, tipów, za co Wam bardzo serdecznie dziękuję.
Cholera, jak ja się za wami stęskniłam. No nie wiem, ile to dni nie było vloga, słuchajcie, nie było w poniedziałek, we wtorek, dzisiaj mamy środę. No właśnie, więc trochę, trochę mnie tutaj nie było, ale powiem wam, że już tak tęskniłam, cieszę się, że tutaj jestem. E, będzie vlog, pogadamy dzisiaj sobie troszeczkę, jako że Dzień Kobiet, to i ja, słuchajcie, dzisiaj przyodziałam na siebie e, sukienkę i raz jeszcze, bo już składałam wam życzenia na Instagramie, z okazji Dnia Kobiet, moje wspaniałe kobiety, życzę wam wszystkiego co najlepsze, spełnienia, sukcesu, dużo pozytywnej energii, dużo werwy do działania, dużo siły i wszystkiego, o czym tylko marzycie. E, także kobietki w naszym dniu, wszystkiego najlepszego dla Was. Ja zaraz Wam pokażę, jakimi to ja dzisiaj kwiatami zostałam zasypana. I nie tylko ja, bo również moja mama, ale również też i nasza Nelcia. Także zaraz Wam pokażę piękne kwiatki, później pokażę Wam, e, przyszły do mnie paczki P R-owe, więc też Wam coś tam pokażę co nieco. Później sobie troszeczkę porozmawiamy i o diecie, i o tym, że jest e-book w promocji z okazji Dnia Kobiet. Także moje drogie, jeżeli chcecie się zmotywować, zmienić coś w swoim życiu, poznać moją historię, link do e-booka macie na dole. I teraz z okazji Dnia Kobiet, myślę jeszcze dzisiaj do końca dnia, do dwudziestej czwartej ta promocja będzie obowiązywać. Także jeżeli ktoś jeszcze nie ma e-booka, chciałby poczytać, zmotywować się, zainspirować do działania, być może chce też wejść na dietę, na tą, na której ja jestem, to zapraszam bardzo, bardzo serdecznie. I to chyba tyle na ten moment i odzywam się do Was jeszcze za chwilę.
Dobrze, ostatni raz, już ostatni raz pokazuję Wam hiacynty, naprawdę, bo jestem z nich tak dumna i uważam, że to są najpiękniejsze ostatnio kwiaty cięte, jakie udało mi się po prostu dostać. Zobaczcie, jak one pięknie wyglądają, woda jest czyściutka, one pięknie rozkwitają, mają delikatny zapach, są cudowne. A tutaj, słuchajcie, mój tato przyszedł dzisiaj do nas i z okazji Dnia Kobiet, zobaczcie, wręczył mi takie piękne róże, więc róże już są na swoim miejscu. Zobaczcie, jak pięknie tutaj wyglądają, no cudownie. Wręczył też kwiatuszki Nelci, zaraz Wam pokażę. Także tutaj mam hiacynty, tutaj mam piękne róże od mojego taty, który naprawdę tak nas rano e, zaskoczył, taką miłą niespodziankę nam zrobił. I oczywiście nie byłabym sobą, jakbym Wam nie pokazała przepięknych kwiatów od mojego męża, od Krzysztofa. Zobaczcie, jakie piękne. Krzysiek właśnie pojechał po Leo do szkoły. Nelcia jest ze mną dzisiaj w domku, ale o tym też za chwilę Wam opowiem. Zresztą słuchajcie, Krzysiek też, e, wspominałam Wam, że miał gorączkę, ledwo się pozbierał. Był już w pracy, czuje się dużo, dużo lepiej, ale ten poniedziałek po prostu nas tak załatwił. Jeszcze byliśmy w kinie, wszystko było ok, a w poniedziałek po prostu masakra. No ale na szczęście już wszyscy wracamy do zdrowia, no tylko Nelcia teraz, ale to za chwilę Wam e, opowiem. Ale zobaczcie, jakie piękne kwiaty, no piękne, takie jak lubię, pudrowo-różowe, śliczne. Tutaj też eukaliptus, zobaczcie, tutaj róże się gdzieś skryły, no przepięknie tutaj wyglądają, także takie kwiatki też na Dzień Kobiet. No nie mógł mnie zabrać Krzysztof do restauracji, słuchajcie, nie mógł kupić mi czekoladek, nie mógł upiec ciasta z tej okazji, bo wiecie, że jestem na diecie, więc wyrzeczenia.
Ale słuchajcie, spędzimy sobie pewnie fajnie dzisiaj wieczór, obejrzymy jakiś film, no i te kwiaty, no przepiękne. Tutaj już zobaczcie, kwiatuszki Nelci. Nie wiem, czy zobaczycie, bo świeci dzisiaj przepiękne słońce od rana. Zobaczcie, tutaj dostała od dziadka takiego pięknego kotka z kwiatuszkami i nazwała go Kwiatek Kotek. A tutaj zobaczcie, taki piękny bukiecik od tatusia, bukiecik w wersji mini, prawda? Tak się, słuchajcie, cieszyła. Wzięła, wzięła ten wazonik, wzięła wazonik, nalała sama do tego wazoniku zimnej wody, później chodziła przez pół pokoju, naprawdę, przez jakieś dziesięć minut i nie wiedziała, gdzie te kwiatki postawić. Ja mówię, Nelcia, może gdzieś wysoko postawimy, a ona mówi, nie, mamusiu, bo nie będę mogła wtedy ich dotykać. Także finalnie znalazła miejsce tutaj. Chciała na początku postawić te kwiatuszki w komodzie, w takiej szafce, wiecie, głębokiej, ale stwierdziłam, że nie, więc jakoś poszłyśmy na kompromis i postawiłyśmy tutaj. Ona tutaj ma taki swój, zobaczcie, kącik, tutaj ma te obrazki, stolik, także proszę bardzo, nasza mała kobietka również dzisiaj ma swoje święto i dostała takie piękne kwiatuszki. No dobrze, czas troszeczkę sobie porozmawiać, słuchajcie. Nelcia właśnie coś tam próbuje jeść. Zrobiłam jej, słuchajcie, winogrona, banana, jabłuszko i bułeczkę z polędwicą i kiepsko, kiepsko to wygląda. E, powiem Wam, że jak ja już wróciłam do siebie, Krzysiek wrócił do siebie, Leo w końcu poszedł em, do szkoły, bo te plamki, tak jak Wam mówiłam, wszystko mu pięknie zeszło. E, no to słuchajcie, Nel, e, wczoraj zauważyłam, że ma taką delikatną gorączkę, e, minimalną, e, i jak kładłam ją spać, to zobaczyłam u niej po prostu też takie małe plamki na ciele. No i dzisiaj rano wstała, e, czuła się dobrze, ale wydaje mi się, że jest to powtórka z rozrywki, czyli to, co było u Leo, teraz jest u Nel. Obserwujemy, zobaczymy, więc Nel jest ze mną w domu. Krzysiek czuje się już dużo, dużo lepiej, wrócił do pracy, Leo wrócił do szkoły. Ja na całe szczęście, zobaczcie, najpierw oko, później nie wiedzieć czemu, po prostu wstałam w poniedziałek, ja do dziś nie wiem, co się działo, natomiast ym, przykładałam sobie z termakartę, gorące plastry, słuchajcie, i jakoś, jakoś powoli z dnia na dzień było lepiej. Powiem Wam, że dzisiaj w nocy, jak się przebudziłam, to mówię, nie, no jadę już do lekarza, bo naprawdę ból jest tak ostry, a wstałam rano i o, i tak mogę głowę, i tak mogę głowę, nie do końca, ale jest o wiele lepiej, na tyle, że słuchajcie, mogłam się umalować, yy, umyć włosy, ubrać się, ogarnąć życie, no i się już w końcu do Was odezwać, bo tak jak mówię, bardzo się za Wami stęskniłam, więc śmieję się, bo my raczej, nasza rodzina, jesteśmy raczej odporni. A tu zobaczcie, najpierw oko, nie wiem, czy to też miało jakieś powiązanie z tą szyją, z tym karkiem, nie mam pojęcia. Natomiast najpierw to, potem od razu Krzysiek, teraz z Leosia przyszło na Nel, a ja Wam zawsze mówię, że moje dzieci są naprawdę bardzo, bardzo odporne, my rzadko chodzimy do lekarza też, rzadko coś tam się dzieje.
A tu teraz zobaczcie, co się dzieje. Natomiast jeżeli chodzi tak o y, szkołę u Leo, tu nie ma jego wychowawczyni, nie ma też pani chyba od religii. U Nelci garstka dzieci, dosłownie garstka dzieci, wszystkie dzieci chore. E, do końca tygodnia już mamuśki tam na Facebooku pisały, że dzieci nie będzie, więc po prostu coś tutaj się dzieje. Dzisiaj z moją dietetyczką Natalą też rozmawiałam i ona też mówi, że też coś zaczynają brać non-stop, także powiem Wam, że chyba taki okres i po prostu trzeba to jakoś przeczekać. Mam nadzieję, że u Nelci też to szybciutko zejdzie. Będę jej podawać ten sam syrop, słuchajcie, przeciwalergiczny, co podawałam Leo i u niego naprawdę ten syrop zdziałał cuda, więc mam nadzieję, że u niej jeszcze troszkę go zostało, też fajnie zadziała i mam nadzieję, że to się w końcu skończy. A śmiać mi się chciało, bo jak um, Krzysiek odbierał wczoraj Leosia, to pani ze świetlicy mówi, że świnka jeszcze jest w szkole i w przedszkolu, więc mówię, Boże święty, co to ma w ogóle być? Także słuchajcie, o tak chciałam tylko podsumować, dlaczego nas nie było te kilka dni. No i jak to u nas wyglądało. Dzisiaj robię zupę brokułową, Krzysiek ma taką ochotę na zupę brokułową, więc e, będzie dzisiaj zupa brokułowa. A jak wiecie, ja od poniedziałku wystartowałam z dietą, wrzuciłam Wam też jakieś tam kawałeczki, urywki chyba z wtorku, tak mi się wydaje, bo w poniedziałek to w ogóle nie było szans, żebym cokolwiek zrobiła. Także wrzuciłam Wam jakieś urywki, już wjeżdża czarna kawa, już nie ma tłuszczu, już nie ma węglowodanów, także kolejny, kolejny dzień, dzisiaj środa dietki. Bardzo szybko leci i w ramach jakichś tam możliwości będę Wam też wrzucać mniej więcej, co tam jem, jak tam się czuję. Jak możecie zauważyć, czuję się już naprawdę bardzo, bardzo dobrze i cieszę się, bo niektóre osoby mnie straszyły, że ten ból to będzie towarzyszył mi naprawdę długo. Na szczęście mamy trzeci dzień, środę i ja czuję się zdecydowanie lepiej. Także słuchajcie, dołączyła do mnie tutaj już Nel. Za chwilę się do Was jeszcze odezwę, pokażę Wam nowości z Bath and Body Works. Słuchajcie, nowa seria, ale fajny zapach, Dark Velvet Oat i powiem Wam, że wow, naprawdę taka o wow, konkretna, seksowna, tajemnicza, intrygująca, także taka paczuszka do mnie przyszła, za chwilę Wam pokażę. No i pewnie się jeszcze do Was odezwę dzisiaj w ramach jakiejś tam pogadanki, dlatego że wrzuciłam wczoraj na Insta rolkę mojej znajomej i bardzo, bardzo to do mnie przemawia. Bardzo dużo z Was się do mnie odezwało po udostępnieniu tej rolki, więc dzisiaj też chciałabym na ten temat chwilkę z Wami porozmawiać.
Dobrze, to szybciutko pokażę Wam też te nowości z Bath and Body Works. Oczywiście to jest, <laughs> to jest barter, współpraca barterowa, prezent tak naprawdę. Ja od nich dostaję bardzo często nowości, także chciałam Wam pokazać tę serię, słuchajcie. Tutaj mamy żel pod prysznic z witaminą E, tutaj mamy bardzo mocno fajnie nawilżający balsam z masłem shea. Oczywiście mgiełka, coś co uwielbiam i totalna nowość dla mnie, totalna nowość to jest. Zaraz będziemy, yy, będę sobie wkładała tutaj ten zapach, zobaczcie, nigdy nie miałam. To jest taki zapach do kontaktu i to jest chyba jedyna rzecz, no może nie jedyna. Większość rzeczy z Bath and, Bo- Bath and Body Works miałam, natomiast czegoś takiego jeszcze nie miałam. Więc tutaj mamy taką wtyczkę, zobaczcie jaka piękna, do kontaktu. I tutaj wkładamy zapach. I tutaj mam zestaw dwóch zapachów, wanila i paczuli.
Jak wiecie, wanilę i paczuli uwielbiam. I tutaj moja asystentka podała mi świecę Tobacco Oud. Słuchajcie, jak to pachnie. O M G, jak to pięknie pachnie, to nie macie pojęcia. W ogóle zobaczcie, jakie opakowanie tej świecy jest piękne, ona jest w takim macie. Także dziękuję Bath and Body Works za super nowości. No i oczywiście zaraz włożę ten zapach, zobaczymy, jak to będzie się prezentować. W ogóle patrzcie, jakie piękne opakowanie, nawet na prezent. Zobaczcie, coś takiego. I taki tutaj, Boże, no zapach do kontaktu, no zapach do kontaktu.
Słuchajcie, e, nagrywałam Wam właśnie na Insta Stories też dzisiaj i bardzo, bardzo wiele z Was pytało, skąd sukienka. Sukienka jest z Shein, moi drodzy, i właśnie tak ją teraz e, założyłam i powiem Wam, że muszę opalić nogi. Moja misja, słuchajcie, na ten letni czas to muszę mieć po prostu opalone nogi, bo ja uważam, że opalone ciało tak ładnie wygląda, że po prostu, no wiecie, ja jestem bladzioszek i muszę troszeczkę popracować nad tym, żeby jednak ta opalenizna była, ale w tym roku muszę się zdecydowanie, zdecydowanie nastawić na nogi po prostu, bo teraz założyłam tę sukienkę i po prostu moje nogi aż krzyczą, żeby były opalone. Wtedy, nie wiem, i ubrania ładniej wyglądają, i wszystko jakoś tak się lepiej e, prezentuje, jak to ciało jest, wiecie, opalone. Dobra, wrócił Leo, wrócił Krzysiek, więc ja zrobiłam sobie taką krótką przerwę. W międzyczasie też wrzucam Instastory, więc działam na pełnej petardzie. E, I w ogóle też Leo przyniósł Nelci z okazji Dnia Kobiet takiego lizaczka. E, no i Krzysiek stwierdził, że nie, nie było brokuła dzisiaj, to będzie kalafiorowa, więc mam w domu koperek, świeżutki kalafiorek, więc będzie zupa kalafiorowa dla domowników, e, więc za chwilę się za tą zupkę zabieram. Wspominałam Wam chyba też, że miałam wyjść do kina razem z moją mamą, ale no niestety to musi troszeczkę poczekać. No i teraz też oczywiście Krzysiek rozmawiał z panią w świetlicy, jest na bieżąco i to jest po prostu jakiś wirus. To samo, co miał Leo, czyli zaczerwienione oczy, mm, przeziębienie, te plamy, ta kaszka, więc mam nadzieję, że Nelci też to szybko, słuchajcie, przejdzie. Dobra, a jeszcze z takich spraw, e, zaraz będę robić kawę, po prostu marzę o kawie. E, taką mam ochotę na kawę, że za chwilę oszaleję. Ale słuchajcie, chciałam właśnie powiedzieć Wam o tej rolce, bo bardzo dużo osób się z nią wczoraj zgodziło. Ja Wam ją tutaj przytoczę, słuchajcie. Przykre jest to, jak wiele osób w dzisiejszych czasach wstydzi się spojrzeć w lustro, bo jestem brzydka, brzydki, bo nie odniosłam spektakularnego sukcesu, bo jestem za gruba, bo nie wyglądam jak laski z Instagrama, bo nie mam idealnego życia, bo mam zmarszczki i rozstępy, bo noszę ubrania z dolnej półki, bo rzecz jasna na te markowe i z wysokiej półki mnie po prostu nie stać. A ja wiem, że wstydzić się powinni ci, co mają brutalny,
Paskudny charakter. Ci, co kłamią, manipulują, nagminnie oszukują innych i krytykują. Są toksyczni i w tym niszczą drugiego człowieka. Kochani moi, kochane moje, to jest święta prawda, świetna prawda. E, powiem Wam, że my tutaj z Ewą często sobie piszemy mm, i bardzo często udostępniam jej rolki. Ewa też specjalizuje się w rozwoju osobistym, rozwoju duchowym, e, ma bardzo fajną wiedzę i bardzo często też udostępniam jakieś tam jej treści, posty. No i jak wczoraj zobaczyłam, to od razu napisałam do Ewy, że udostępniam u siebie, dlatego że słuchajcie, wstydzić się powinien człowiek, który manipuluje, który oszukuje, który kłamie, który jest e, takim wampirem energetycznym dla całego otoczenia, e, a nie, słuchajcie, e, bardzo wiele osób wstydzi się, słuchajcie, z takich właśnie powodów, jak nie stać mnie na coś, nie wyglądam tak dobrze, wstydzę się y, nosić y, ubrania słabsze jakościowo, gatunkowo, bo mnie nie stać. To nie są absolutnie powody do wstydu. Pamiętajcie o tym, to nie są powody do wstydu. Wstydzić się to powinni ludzie zakłamani, dwulicowi i wstrętni. Ludzie, którzy mają po prostu paskudny charakter, którzy hejtują, którzy y, obgadują y, drugą osobę, y, którzy kłamią. To jest powód do wstydu. To jest tylko i wyłącznie powód do wstydu. Także y, powiem Wam, że tak jak tutaj właśnie ludzie powinni się wstydzić ci, którzy mają brudny, paskudny charakter, tak? Który, którzy swoją osobowością szkodzą i niszczą drugiego człowieka. To jest powód do wstydu. Tacy ludzie powinni się wstydzić. Hejterzy powinni się wstydzić, tak? A nie my z takich błahych powodów. To nie jest, kochani, powód do wstydu, że nie masz figury jak laska z Instagrama, że nie masz takiego pięknego domu jak laska z Instagrama, ale masz dobre serce, masz czyste serce, jesteś wspaniałą osobą, jesteś osobą e, na pewno e, zaradną, tak? E, no i słuchajcie, o! Alarm, słuchajcie, muszę wziąć swoje kropelki. Także o tym właśnie chciałam Wam powiedzieć, dlatego że wczoraj właśnie też taka dyskusja u mnie do szufladki em, jakby się... Nie, może tak. Wczoraj jakby po udostępnieniu tej rolki bardzo dużo osób napisało mi na Instagramie do szufladki, że dokładnie tak, że dokładnie tak, że ludzie teraz się wstydzą jakichś błahostek, a to nie jest totalnie powód do wstydu. Wstyd to jest, słuchajcie, jak jesteś złym człowiekiem, jak jesteś hejterem, jak jesteś dwulicową osobą, jak jesteś kłamcą, a nie takie rzeczy. Ja też nie wyglądam jak laska z Instagrama i się tego nie wstydzę. Ja też nie mam pięknego domu ze szklanymi oknami, takiego wymarzonego i też się tego nie wstydzę. Nie wstydzę się niczego, słuchajcie, bo ja siebie kocham, bo ja jestem wyjątkowa i nie mam żadnego powodu do wstydu i wy również nie macie się czego wstydzić. Absolutnie. Wstydzić się powinni tylko złe, zł, źli ludzie. Także kochani, o tak chciałam Wam powiedzieć o tej rolce, bo wiem, że jest mnóstwo osób, które wstydzą się naprawdę wielu rzeczy, a nie trzeba. Nie ma takiej potrzeby. Nie wstydźcie się. Kochajcie się, szanujcie się, bądźcie dobrymi ludźmi.
Bądźcie po prostu dobrymi ludźmi. No i tyle. Dobrze, słuchajcie, lecę do garów, ale wydaje mi się, że do garów to ja już, słuchajcie, przyodzieję coś bardziej takiego, co się nada do kuchni. A sukienka już się ze mną pożegna. Ja dzisiaj też w ogóle miałam taką fajną rozmowę online, więc też chciałam po prostu wyglądać jak człowiek w ten Dzień Kobiet, więc dzisiaj sukienka mi towarzyszy. A właśnie, patrzcie, bylebym zapomniała, zaraz Krzysiek jeszcze mi zrobi zdjęcie na Instagram, bo chcę Wam jeszcze w poście po prostu złożyć takie życzenia e, z okazji Dnia Kobiet. Dobra, to ja uciekam do kuchni. Widzimy się pewnie jeszcze dzisiaj później. Wiele osób mówiło, że u nich e, pada śnieg. U nas śniegu nie ma, ale słuchajcie, pogoda no bardzo, bardzo wietrznie. Od dwóch dni taki silny wiatr jest, naprawdę. Śniegu nie ma, ale tak jak mówię, ten wiatr jest naprawdę okropny. I też słuchajcie, dzisiaj zmieniłam pościel u Leo w pokoju, bo wiecie, miałam już na tyle siły, żeby to zrobić. Także dzisiaj pościel, to jest ta fajna pościel dwustronna. Ja Wam polecam pościele z Nexta, bo one są naprawdę świetne jakościowo i ta jest dwustronna, ona od czasu do czasu się, się świeci w nocy. Także ta pościel jest super, zobaczcie, tu ma z tej strony poduszkę na granatową, stronę tutaj na czarną, także jeżeli szukacie dobrej gatunkowo pościeli, choć te z Ikea, które mamy, też fajnie się sprawdzają, między innymi ta z dinozaurem. Tak, słuchajcie, te z Nexta też są świetne. Wiecie, że jest polska strona Nexta, możecie sobie zamawiać, ja w ogóle też muszę tam zajrzeć, bo mam ochotę dzieciom pokupować jakieś nowe ciuszki, ale tam wiecie, jak zajrzycie, to, to przepadniecie. No ale tak przy okazji tego, że zmieniłam mu pościel, no to myślę, powiem Wam, bo też często pytacie, także ona jest z Nexta, jest po prostu piękna. Kochani, kochani, u mnie montaż na dużym ekranie dzisiaj, chciałam się z Wami pożegnać. Jak zupka była dobra? Kalafiorowa. Nelcia pokazuje kciuka do góry. Zupa wyszła przepyszna. Wszyscy się zajadali, a ja rozpoczynam montaż. Także widzimy się już jutro siódma trzydzieści. Życzcie mi miłego składania e, filmu, później e, szybkie spa, książka i do spania. Także widzimy się jutro siódma trzydzieści. Hej, pa!